Podwiń spodnie na żądaną długość. Przypnij szpilki poniżej linii brzegu oryginalnego jeansów. Przeszyj na maszynie, wykorzystując stopkę do wszywania zamków i korzystając z igły do jeansów. Obetnij nadmiar materiału, zostawiając pięć milimetrów brzegu od przeszycia linii. Wyprój stary przeszycie brzegu. Powycinaj nadmiary szwów bocznych. Zawiń przed chwilą obcięty brzeg do środka i schowaj w oryginalnym podwinięciu spodni.